W dzisiejszym odcinku pokażemy nietrudne i szybkie zdobienia ślubne, do których użyjemy dosłownie kilku produktów. 2 godziny na paznokcie ślubne? Tak, to możliwe. Zostańcie z nami. Nazywam się Magda, a to jest kanał dedykowany stylizacji paznokci. W dzisiejszym odcinku Katarzyna Wojtczak, naszej światowej klasy dłubacz zdobień trudnych, dzisiaj przygotowała zdobienie proste.
Cześć!
Kasiu, w skali 1 na 10, jak trudne, proste, łatwe jest to zdobienie?
Myślę, że możemy określić je mianem w skali 5.
Czyli <laughs> wiadomo.
Proste.
Zaczynamy. Efektownie, szybko i prosto. Taki cel przyświeca naszemu dzisiejszemu odcinkowi. Jeżeli jesteście dłubaczami jak Katarzyna, same się zdziwicie, jak szybko wykonacie to zdobienie. Z kolei, jeżeli nie jesteście typem artisty i nie za bardzo lubicie zdobić, to zdobienie polubicie. Wiecie dlaczego? Bo ono po prostu w łatwy sposób wychodzi. Poznajcie przepis na te magiczne, a jakże efektowne paznokcie ślubne. Paznokcie zbudowaliśmy Perfect Clearem. Łuki namalujemy Mr. White'em, w dyspersję wetrzemy Pixel Effect Śnieżkę, nadmiar pyłku usuniemy Ice Cream Brushem, zdobienie pokryjemy Tip Topem, białe linie wykonamy żelem Arte Brillante, a cyrkonie i bulion przykleimy przy pomocy proteiny. Paznokcie przedłużyliśmy Perfect Clearem. Jest idealnie przeźroczysty zarówno w opakowaniu, jak i na paznokciach po utwardzeniu. Mamy w ofercie dwa takie czysto przeźroczyste żele, Take Your Time lub Perfect Clear. Take jest żelem bardzo twardym i piecze w lampie. Jak to stwierdziła Kasia, modelka dzisiaj nie zasłużyła na take'a. A tak naprawdę chodzi o to, że modelka delikatnie obchodzi się ze swoimi paznokciami i nie ma potrzeby zastosowania super twardego, mocnego żelu, jakim jest Take Your Time. Pamiętajcie, że ślub to jest taki moment, kiedy te ekscytacje, nerwy i dziwne ruchy mogą się wydarzać częściej niż zazwyczaj, a przecież nie chcemy, żeby nasza panna młoda na 5 minut przed ceremonią złamała swoje paznokcie, bo będzie płacz i to nie ze wzruszenia. Zaczynamy od małego palca. Pędzelkiem 007 malujemy 3 linie w kształcie łuków. Pędzelek prowadzimy wolno i jak najbardziej płasko, ponieważ chcemy uzyskać dość grubą i szeroką linię. Nie podjeżdżamy zbyt mocno kolorem pod skórki, ponieważ za chwilę w dyspersję będziemy wcierać pyłek i nie chcemy, aby drobinki przykleiły się do skórek. Utwardzamy przez 30 sekund. Całą powierzchnię posypujemy efektem pixel w kolorze śnieżka, następnie odsuwamy pudełko spod palca i zaczynamy wcierać pyłek w dyspersję. Pamiętajcie, to nie jest mocny nacisk, tylko delikatne masowanie. Oczyszczamy powierzchnię szczoteczką. Ważne, aby jej włosie było miękkie, w ten sposób nie porysujemy tafli. Nakładamy tip-topa i utwardzamy przez 30 sekund. I za chwilę będziemy malować linię żelem Arte Brillante. Czy trzeba poczekać, aż to postygnie, zanim przejdziemy do działania?
To zależy. Jeżeli dajesz sobie uciąć ręce, że linię poprowadzisz idealnie i nie będzie żadnych poprawek, wtedy tak. Natomiast jeżeli wydarzy się, że linia pójdzie nie tak i będziesz potem chciała ją przetrzeć, tego nie robimy, dlatego że jeżeli będziemy pracować na nieostygniętym topie, to go zmatowimy. Dlatego decyzja zależy od tego, na ile rozmalowana jesteś w danym momencie wykonywania zdobienia. 007 i Arte Brillante White obrysowujemy już istniejące łuki, ponownie prowadząc pędzelek jak najbardziej na płasko. Utwardzamy przez 30 sekund. Wisienką na torcie będzie cyrkonia w towarzystwie bulionu. Wyznaczamy środek wolnego brzegu, aplikujemy małą kroplę proteiny. Nasza cyrkonia ma się ułożyć na proteinie jak pączek w maśle. Odpowiednio dobrana wielkość kropli sprawi, że proteina nie wypłynie spod cyrkonii, nie obleje kamienia i tym samym nie stracimy błysku w szlifie cyrkonii. I oczywiście będzie ją dobrze trzymać. Przymrażamy przez 5 sekund, żeby cyrkonia się nie przemieszczała. Bulion sypiemy do proteiny, nie obok, ponieważ rozsypie się na wszystkie strony. Sięgamy włosiem pędzelka kuleczka po kuleczce, odsączając je, zanim wylądują na paznokciu. W ten sposób po utwardzeniu zdobienia nie będzie potrzeby, aby przecierać dyspersję. Pora na serdeczny. Wykonujemy takie same linie jak na małym palcu. Jedna warstwa Mr. White'a całkowicie wystarczy. Aplikujemy kolor pod skórki 007, ale nie tak głęboko jak zazwyczaj. Utwardzamy przez 30 sekund. Sypiemy piksel. To, co nie trafi na paznokieć, wpada z powrotem do pudełeczka. Odsuwamy opakowanie i masujemy pyłek w dyspersję, uzyskując taflę. Oczyszczamy paznokieć z nadmiaru śnieżki. Jeśli jakieś drobinki naelektryzowały się i nie chcą zejść z przeźroczystej powierzchni, usuwamy je dłutkiem. Pokrywamy zdobienie tip-topem, utwardzamy przez 30 sekund. Czas na białe linie. Pędzelek prowadzimy na płasko i myślimy o tym, aby nasze linie były nieco grubsze u góry i zwężały się ku dołowi. Nabierając produkt na czubek pędzelka, możemy go wziąć nieco więcej. Wtedy nasza linia z automatu stanie się szersza przy skórkach. Oczywiście nie możemy przesadzić, żeby ich nie zalać. Z umiarem. Utwardzamy przez 30 sekund. Pora na cyrkonię i bulion. Pamiętajcie, że proteina będzie trzymać jedno i drugie równie mocno jak klej. Tylko trzeba pamiętać, aby nie nałożyć zbyt mało, bo nie utrzyma, ani zbyt dużo, bo wypłynie spod ozdób. Pora na środkowy palec. Podobnie wykonujemy to samo, co na poprzednich. Pewnie już się zorientowaliście, że ta naprawdę efektowna stylizacja nie jest ani trudna, ani czasochłonna. Najbardziej wymagający element to poprowadzenie łuków symetrycznie, a potem w zasadzie samo wszystko się zrobi. Pocieszający jest fakt, że nawet jeśli ręka nam zadrży i pikselowe łuki nie wyjdą idealnie symetrycznie, możemy je co nieco skorygować białym Arte Brillante, którym pracujemy po nabłyszczeniu zdobienia.
Jeśli wasza klientka zastanawia się, jak długo przetrwają kamienie na paznokciach, to zależy od temperamentu, nocy poślubnej. No sami wiecie, tak? Nie jesteśmy wróżką, nie da się przewidzieć, ale można uspokoić klientkę, że ten bulion naokoło cyrkonii działa jak amortyzacja, więc ryzyko wyszarpnięcia drogocennych kamieni z końcówki paznokcia minimalizujemy. Zabieramy się za wskazującego. Tradycyjnie wykonujemy linie, które za chwilę posypiemy pikselem śnieżką. Czy takie paznokcie, takie zdobienie można wykonać na przykład na dwutygodniowych paznokciach, które wcześniej nosiliśmy, mieliśmy zbudowane Perfect Clearem? Nie do końca. Po pierwsze, odrost. Jeżeli go nie uzupełnimy, to tafla będzie się łamać w miejscu tam uskoku, tak, pomiędzy naturalną płytką a już odrośniętym materiałem, ale to wiadomo, że dałoby się jeszcze ograć jakimś takim delikatnym uzupełnieniem. Jest natomiast drugi element, którego już w żaden sposób nie ogramy i są to naturalne paznokcie, wolny brzeg paznokcia, który pomalutku będzie nam odrastać. A jak możemy sobie wyobrazić, naturalny paznokieć w kolorze kości słoniowej nie doda uroku tym transparentnym paznokciom. Po prostu będzie wystawać, no i troszkę nie do końca dobrze wyglądać. Aplikując pyłek możemy sobie pomóc, mocząc koniuszek paznokcia w pudełeczku. Masujemy, uzyskujemy taflę i pozbywamy się nadmiaru pyłku, byle mięciutkim i dobrze zbitym pędzelkiem, jak na przykład nasz Ice Cream. Przechodzimy do białych linii. Uwaga, tym samym pędzelkiem 007 wykonujemy początkowe łuki Mr. White'em i białe linie wykańczające zdobienie żelem Arte Brillante. Przechodząc z produktu na produkt trzeba każdorazowo oczyścić pędzelek. W jaki sposób? W płynnej bazie, na przykład w Liquid Base, nakładamy kroplę na szkiełko i masujemy w niej pędzelek, dzięki czemu kolor wychodzi ze środka włosia. Jeśli ktoś nie czuje się zbyt pewnie, może pracować po kawałeczku, przymrażając raz na jakiś czas już namalowaną linię. Kasia jedzie na raz, ponieważ jest rozmalowana, a wtedy idzie gładko. Jak ktoś nie maluje na co dzień, to potrzebuje chwili rozgrzewki. Przed przymrożeniem cyrkonii warto skontrolować, czy ją dobrze umieściliśmy, porównując palec z pozostałymi. Przykładamy palec do palca w taki sposób, by poziom skórek był na tej samej wysokości. Widać wtedy jak na dłoni, czy umieszczone cyrkonie są na każdym paznokciu w tym samym miejscu. I na koniec wiadomo, kciuk. Tworząc linię, możemy podzielić naszą pracę, czyli najpierw wykonać pierwszą linię, posypać ją pikselem, wmasować pyłek w dyspersję, oczyścić miękkim pędzelkiem i przejść do dwóch linii bocznych. Ale uwaga! Nie przymrażamy zdobienia w trakcie jego wykonywania, czyli nie robimy tak, że najpierw malujemy pierwszy łuk, przymrażamy, domalowujemy pozostałe łuki, utwardzamy i w całość wcieramy syrenkę. Tak nie robimy. Gdybyśmy tak zrobili, moglibyśmy przypalić dyspersję na tym pierwszym łuku i wtedy powstałyby nam łyse placki podczas taflowania. Wiedzieliście o tym? No właśnie, jeżeli nie, to zapraszamy do odcinka, gdzie tłumaczymy, w jaki sposób pracować z syrenką. 11 zasad, co zrobić dobrze, żeby wszystko pięknie się wytaflowało. Odcinek znajdziecie tutaj.
Tu? Dobra, tu, okej. No to obejrzyjcie koniecznie. Oczyszczamy powierzchnię miękkim pędzelkiem, nakładamy tip-topa i utwardzamy przez 30 sekund. Czyścimy pędzelek 007 w Liquid Base i przechodzimy do obrysu białymi liniami Arte Brillante. Na końcu już wiecie, nakładamy cyrkonię i bulion, klejąc je na proteinie. I tak prezentuje się nasze zdobienie. I na koniec akcja pakietowa, promocyjna. Postanowiliśmy zebrać produkty, które są najpopularniejsze do wykonywania paznokci ślubnych w jeden pakiet. I jeżeli kupujemy je w pakiecie, to wtedy są one obniżone o minus 20%. I teraz będzie wielki grand opening. Przekonamy się, co jest w środku. Ja jeszcze nie patrzyłam. Stoliczku nakryj się. Jest stoliczek. Będziemy go nakrywać. Okej, wiadomo, czuję już po kształcie. To są oczywiście hybrydy, które wykorzystujemy bardzo często do zdobień ślubnych. Zresztą one pochodzą z kolekcji ślubnej. Mamy tutaj How Big Is Your Diamond? Finally. I Ex-Husband. Kolor idealny na ślub. Oprócz tego, co tam, o dobra, są ozdoby, wiadomo. Ozdoby zawsze się przydają. Zresztą dzisiaj też pracowaliśmy właśnie na ozdobach. Mamy kawior Light Gold i Gold, dwa odcienie. Mamy dotsy, srebrne i złote. I mamy cyrkonie o rozmiarze 6 mm, 10 sztuk. Oprócz tego jest tu też choker. No tak, kochani, tak właśnie wygląda nasz zestaw. Mam nadzieję, że się Wam spodoba. Nie ma czasu limitowanego, zatem kiedy będziecie chcieli go zakupić, będzie na Was czekać w naszym sklepie. I to już koniec naszego odcinka. Dajcie znać w komentarzach, czy odtworzyliście zdobienie. I pamiętajcie, że jeżeli chcecie wiedzieć o wszystkich akcjach pakietowych, promocyjnych, chcecie poznać kolejne zdobienia ślubne, które również dla Was przygotowaliśmy, subskrybujcie, żeby nic Wam nie uciekło. Dzięki za uwagę. Cześć!